Siemano, witajcie, ja jestem Abra i moi drodzy, dzisiaj zasugerowałem challenge zarówno Maćkowi, jak i Sebastianowi. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakiś tydzień temu zarówno Maciek, jak i właśnie Seba segregowali żelki po kolorach. Tak, to było całkiem spoko, dlatego wpadłem na pomysł, że zróbmy to tylko z cukierkami i zaproponowałem, że ten, kto wygra, po prostu dostanie stówkę. No wydaje mi się, że sto złotych za taki challenge to jest i tak całkiem niezła kasa, dlatego słuchajcie, ja to oczywiście chowam do kieszeni. Musimy sobie skoczyć do sklepu i zrobić zakupy. Wiadomo, jakby nie tylko po cukierki wychodzimy z domu, no bo jest jakby kwarantanna. Ale skoro będziemy w sklepie, to po prostu te cukierki sobie weźmiemy. No i tak jak mówię, będzie dwóch graczy, będzie sporo cukierków i ten po prostu kto posegreguje je pierwszy kolorami, wiecie, żółte do żółtych, czerwone do czerwonych, zielone do zielonych i tak dalej, ten wygra sto złotych, a ja po prostu będę sędzią. No, byku, dzisiaj będziesz mógł wygrać kasę.
Ostatnio, ostatnio wygrałem tysiąc, dzisiaj troszkę mniej, ale stówka zawsze spoko, bo wiadomo, że ja to wygram.
Pójdziemy do sklepu, właśnie w sklepie spotkamy się też z Sebastianem, zobaczymy, co on o tym wszystkim myśli, bo on jakby w ogóle nie wie, że bierze udział w tym challenge'u. No ale za stówę to chyba weźmie, więc słuchajcie, chodźcie, lecimy. A, tylko słuchajcie, pamiętajcie jeszcze o subskrypcji kanału. Jeśli jesteście nowi, to klikajcie ten czerwony guzik tam na dole, no bo teraz są regularnie filmy, więc wydaje mi się, że warto. I wpadajcie także na Instagramy, bo na Instagramach teraz jesteśmy aktywni. No kto chce, to zapraszam. Co ty robisz? Dawaj stówę! Dobra, chodźmy, po, pro, po, po prostu chodźmy. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w sklepie i tak wam szczerze powiemy, że mamy niemały problem z wyborem. Wydaje mi się, że to, słuchajcie, będzie najlepsza opcja, czyli po prostu wziąć takie, o, za osiemdziesiąt groszy, gościu, no to tutaj najtańsze nie jest, najdroższe, nie, w sumie to, to chyba jest najtańsze.
To jest zdecydowanie najtańsze.
Mamy tego, słuchajcie, osiemdziesiąt gramów, czyli tego powinno być, nie wiem, no z piętnaście, dwadzieścia w opakowaniu i wydaje mi się, że jak takich opakowań weźmiemy, myślę, że z dwadzieścia weźmiemy, bo serio, wyboru jest dużo, ale ważne, żeby, słuchajcie, to po prostu było bez żadnych opakowań, bo na przykład tutaj to jest takie zawinięte, więc łe, to nam oczywiście nie pasuje.
Oczywiście więcej.
Dobra, no to tak, tutaj mamy, słuchajcie, jedno opakowanie, tutaj mamy z pięć, a o kurde, ile tego jest?
Dużo bardzo tutaj jest.
Ej, no to stary, bierzemy tego fest dużo.
Dużo.
A bo tu są jeszcze jakieś landryny. Bierzemy najtańsze i tak się zje. No więc słuchajcie, tutaj mamy póki co raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć paczek, siedem, osiem, dziewięć. Ile my tego bierzemy?
Dużo.
Z dwadzieścia, stary.
Dużo tam czeka. Wszystkie bierz.
piętnaście, o kurde. No wszystkie, no nie bierzemy czterdziestu. Dobra, tyle i wystarczy, bo też nie ma co zabierać za dużo. Ej, to wygląda, jakbyśmy robili zapasy na wirusa. Ale dobra, dawaj, dawaj, bierzemy to. Słuchajcie, trzydzieści pięć paczek, bo je teraz przeliczyliśmy. Nawet jak to nie wygląda, ej serio, to nie wygląda na trzydzieści pięć paczek.
Przecież tyle to masz z kilka kilo cukierków.
Ej, ale serio, to może być, no nie wiem, no z trzy kilo? No coś takiego, mniej więcej. No po osiemdziesiąt gram, to możecie napisać w komentarzach, ile to jest.
I co, że ja mam to segregować niby?
Yy, tak, będziesz mógł zarobić za to kaskę, nie?
Nie no, świetnie.
Jakby będziesz mógł wygrać.
Uuu.
Więc słuchajcie, idziemy z tym do kasy, robimy też oczywiście inne zakupy, no bo nie przyszliśmy do sklepu tylko po cukierki. No, więc zakupy, bierzemy to i widzimy się już w domu. Okej, trzeba przyznać, że jest tego, słuchajcie, całkiem sporo. Wydaje mi się, że serio, tutaj jest około trzech kilogramów cukierków, ale tak naprawdę to ich w paczce za dużo to, to, to nie jest. Ej, nie, serio, ich nie jest jakoś dużo w paczce i mam wrażenie, że w jednych paczkach jest więcej, a w drugich mniej. Ej, nie no, trochę tego jest. Ale serio, no wydawało mi się, że jest tego więcej. Bierzemy jednego. A, bo dlaczego by nie? Bardzo dobra, naprawdę dobra. Tylko trzeba, słuchajcie, uważać na takie małe i ostre końcówki, bo serio, to się wydaje, że to jest takie łełe, ale naprawdę one są ostre. Tak wysypujesz To po prostu uważaj na te okruchy. O, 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 widzisz? Takie stare okruchy musimy oddzielać, bo potem się ktoś pokaleczy. Potem to jest syf, nie będziemy takiego segregować.
No te okruchy nie biorą udziału.
Masz do wygrania stówę, typie, więc to myślę...
Ile?
No stówkę!
Ostatnio był tysiaczek.
Dla stu złotych to on nie wstaje z łóżka. Ej, jest ich dużo fest!
Ej, lol.
Patrz!
Jeszcze naprawdę sporo torebek zostało, więc bierzcie się do roboty.
Ej, nie, naprawdę, jest kozak. Jest konkrecik moim zdaniem. Ej, tego jest bardzo dużo.
Dobra, to dzban.
Ty jesteś dzban.
Tego serio jest dużo.
Ej, tego jest dużo fest.
A patrzcie, ile jeszcze zostało do końca.
E, Abra pięć minut temu. E, tego jest za mało.
Dobra, no bo wydawało mi się... Ej, ale jakie to <laughs> już jest klejące, ziom. Ale staraj się te małe takie okruchy serio wywalać.
Dobra, została ostatnia paczka. Teraz ją tak wys wysypy.
Wow, ile tego jest!
Ej, tego stary jest naprawdę dużo.
Zobacz. Patrzcie, to jest moja dłoń, tego jest tyle.
Ej, ale to jest sztos, serio. Ej, ale to jest na... ale to jest kozak, ale sztos. A potem wszystko oczywiście będziemy jeść, no bo mamy czyste łapy, jest wszystko zdezynfekowane, więc lajtowo. Dobra, teraz słuchajcie, trzeba to podzielić jeszcze na dwie grupki, żeby jedną miał Sebastian, jedną Maciek i po prostu ten, kto szybciej to zrobi, ten wygrywa. A ja, ja chyba pójdę umyć ręce, bo stary jest naprawdę przypał. Słuchajcie, zauważcie, że kolorów tak naprawdę czerwonych są dwa. Jeden jest jaśniejszy, jeden jest ciemniejszy. Nie wiem, czy to widać, ale o, to jest dobry przykład. Patrzcie, tutaj ewidentnie, o, tutaj widać? Nie, to są stary te same akurat. Tutaj widać bardzo dokładnie, że jeden jest taki bardziej różowy, jeden jest bardziej czerwony. Nie no, dobra, jednak trochę widać. A może nie widać. W każdym razie, serio, zrobimy tak, że jedna osoba będzie musiała zrobić pięć kolorów i druga też, no i tyle. A tutaj leży opakowania. Trochę syfu jest, ale spoko. Dobra panowie, jeśli jesteście gotowi i macie przygotowane zarówno jedną grupkę, jak i drugą, wydaje mi się, że Sebastian w ogóle ma tego więcej, ale, ale to się tylko tak wydaje.
Ej, ej.
On ma jakby tutaj górkę, ty nie masz górki, tylko słuchajcie, banknocik tutaj zosta...
On już zaczął!
No jeszcze nie może zaczynać. Ja chciałem tylko... Ty, odkładaj to.
Co za oszust, oszust.
Wkładaj to. W każdym razie, słuchajcie, zarówno Sebastian ma przygotowane pojedyncze cukierki, żeby już zacząć z grupkami, jak i wkładaj to. Wobec tego, jeśli jesteście gotowi, to czas start. I jedyną zasadą jest to, że nie możecie przestać, a jeśli przestaniecie, no to oczywiście przegrywacie, ale no, możecie sobie nawet...
O nie, one się kleją, patrz!
Ale możesz się nawet z, z przeszkadzać Maćkowi, Maciek może tobie przeszkadzać.
No nie, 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 ale poczekaj. Zróbmy to fair i sobie nie przeszkadzajmy, dobra?
Ech, ja sobie tu usiądę, byku.
Dobrze.
Póki mi będzie szło lepiej, nie będę Sebkowi przeszkadzał, ale jeżeli będę przegrywał, no to sorry gościu, pokłócimy się.
I taktyki są takie same jak w poprzednim razie. Ty masz nie jeść, ale takie są taktyki, że e, najpierw kolorami, potem ewentualnie jakoś inaczej.
Nie wiem.
Ja bym to robił tak, że biorę czerwony do czerwonego, żółty do żółtego, a, a nie, że naraz.
Daj, a co ja biorę zielony do niebieskiego?
A nie wiem, czerwony w ogóle olewasz, ale serio z tymi czerwonymi będzie problem, patrzcie.
Tak, tak.
Tutaj widać różnicę między wiśniowym a truskawkowym, ale naprawdę to jest tak mała różnica.
Gościu, nie uderzaj mnie w nogę.
Gościu.
Ty oni sobie już przeszkadzają, co jest grane?
Ale to jest i tak lepsze niż jedzenie psiej karmy, El.
No, czy ja wiem, no teraz masz, wiesz, takie klejące łapy i nawet tego jeść nie możesz, więc...
Zaraz ty będziesz miał klejącą kamerę.
Dobra, wypal gumę. Stuwa jest do wygrania, nie chcesz wygrać stówy, to ty wygraj.
Ja wygram stówkę, ja już wygrałem.
Ale mnie się wydaje, że z tymi czerwonymi naprawdę będzie ci miło.
Tak, to na razie ja robię inne kolory i czerwonymi się potem będę martwił.
Nie no, póki co to jednak chyba wygrywa Sebastian.
Co?
Nieprawda, patrz.
No nie, no ma tego wie... A może te zielone? Sam nie wiem.
Ja mam taktykę, która jest bardzo mistrzowska.
Faktycznie. Jaka niby?
Zaraz ci powiem.
Ej nie, serio, Maciek jednak wygrywa. Zostały mu tylko czerwone, ale z tymi czerwonymi naprawdę będzie przypał. Serio, mnie się wydaje...
Mogę ci zdradzić, że ja, że ja już ułożyłem wszystkie zielone.
No. Jak?
Zaraz zobaczysz.
A, że zostaną mu zielone tylko na koniec. A ty czemu nie robisz?
Eee, ej.
No jakby w sensie ja się teraz tylko go słuchałem, ale mam przypał, bo teraz naprawdę...
Nie, ale serio, ty jesteś w dużo lepszej sytuacji, ty możesz już to wygrać.
Ale stary, jak ja mam to rozdzielić teraz? Nawet nie wiem, która, gdzie jest która grupka, ej!
Ej, ale serio, na kamerze to widać.
To są jaśniejsze, czy to jest ciemny?
Jeden jest ciemny, ten w środku.
Ten jest ciemny, dobra, czyli on poleci tutaj, ja walę.
Tak. Ty, co ty, czemu ty znowu to jesz? Zasady są dobre, a w sumie w zasadach jest, że możesz to zjeść. Sobie możesz napchać tych czerwonych do buzi i ci jakby ich ubędzie. To jest całkiem niezły pomysł. Ej, wydaje mi się, że Sebastianowi idzie lepiej, jeśli chodzi o sortowanie czerwonych, ale jeszcze ma zielone, ty masz same czerwone, więc dawaj, no. Ja ci pomagać nie będę.
Ale on...
Ja widzę.
Ale nie ma różnicy w ogóle.
Patrz, to jest na przykład ciemny.
No dobra, no to akurat widzę, ale mam ich więcej. Poczekaj, tu jest ciemny, ten są chyba ciemne.
Ej, serio, jest chyba spory problem, ale to nie jest z kolei mój problem, więc jakby bawcie się sami.
Jasne.
Powiem wam, że nie spodziewałem się, że tak szybko chłopaki to zrobią i posegregują jakby to kolorami, ale serio, zostały teraz czerwone, czyli wiśniowe i truskawkowe. I serio, ja prawie nie widzę różnicy, oni chyba też nie. A mamy tutaj przecież lampy, powinno być widać. A mimo wszystko nie widać, więc tak szczerze mówiąc to, to nie wiem, no to może być ciężko. I pewnie się pomylimy, no ale kto z nich pierwszy to zrobi, no ten wygrywa, tak? Cały, cały czas stuwa jest w grze. Słuchajcie, oni siedzą nad tymi tylko czerwonymi już od dobrych trzech, czterech minut, czyli tyle samo czasu, to im zajęło posortowanie tych innych kolorów. Serio, to nie jest takie łatwe, a ponadto wydaje mi się, że Maciek się pomylił. Już co najmniej dwa razy.
No tak, a sobie ktoś się na pewno nie pomylił.
No i tutaj też widzę pomyłkę. Stary, wydaje mi się, że też tutaj widzę pomyłkę. No ja będę musiał sprawdzić bardzo dokładnie zarówno czerwone twoje, jak i czerwone twoje, ale to jest serio, stary, taka dłubianina.
Ja nie widzę różnicy.
Ja cię sunę. Ej, nie no serio, na pewno tam jest błąd i tutaj też widzę błąd, no ale to, to ciężko jest tak ocenić, no. Serio, no ekspertami nie jesteśmy od tego, żeby rozróżniać kolory cukierków, które się nie różnią prawie w... Ej, a w ogóle, bo może słuchajcie, tak naprawdę to jest jeden kolor. Chwila. Cytryna, żółty, pomarańcza, pomarańczowy, truskawka, czerwony, jabłko zielony i wiśnia. No to wiśnia, no, no dobra, jest pięć kolorów, no czyli jednak słuchajcie, no musicie to rozdzielać, no sorry. No co ja wam poradzę, no tak powiedziała etykietka, no sorry.
E, dobrze, ja już skończyłem.
No bo, ale może ma, może ma źle.
Jak dla mnie to on wszystko ma źle.
To poczekaj.
Proszę, tutaj to jest jasny, to jest ciemny.
Ale ja tutaj widzę truskawkowe normalnie, stary.
Mmm, wisienka.
No pierwszy z brzegu, to jest...
Mmm.
Ej nie, czekaj.
Spróbuj, spróbuj. Wisienka będzie, spróbuj.
Ale stary, on żeby wygrał.
Na pewno? Ej, spróbuję. Szczerze, to jest truskawka.
Nie no fajnie, tylko że co by... Kończyłem!
No to co, no ale przecież każdy z was się pomylił, no to jak wam mam rozdzielić sto złotych, no?
No, ale ja wygrałem.
Albo kończycie challenge, albo challenge'u nie... Nie, nie wygrałeś.
Zobacz.
On mi to podrzucił.
Wiesz, że się pomyliłeś.
Wiesz, że on mi to podrzucił?
Pomyliłeś się.
Nieprawda.
Wygrałem.
Ja, te, ja nie widziałem, żeby on ci podrzucił.
A pa... ale ja to widziałem i zresztą z żelkami też podrzucał mi.
Dobra, słuchajcie, ja teraz obczaję te grupki, bo naprawdę siedzimy tutaj dziesięć minut i, i ja nie wiem, po prostu nie wiem.
Ponieważ różnica między tymi kolorami jest tak mała, to my z Sebkiem stwierdziliśmy.
Jest zerowa, naprawdę.
Dlatego doszliśmy do porozumienia i Abra, daj tę stówę, to my się podzielimy po prostu.
W Ale ja miałem dać wam przecież sto złotych jakby jednej osobie, tej, której się uda. A nie udało się ani jednemu, ani drugiemu, więc dlaczego miałbym dawać stówę? No poważnie, no miała być stuwa dla wygranego. No i co?
Ale posłuchaj, obaj ułożyliśmy te cukierki, tylko że nie w stu procentach dobrze, dlatego nie dostaniemy całej nagrody, a jej część.
No dobra, no to daj mu chociaż pięć.
Dobre?
Nie przedzieraj, ty...
Co ty robisz?
Daj mu po prostu pięć dych i będzie po robocie.
No ale na pół miało być.
Szalał. Tak, na pół będzie, ale po pięć dych ty lamus.
No ale to ja mam dawać sto złotych za to, że ani jeden, ani drugi nie skończył?
Nie no, jest skończona.
No nie moja wina. No twoim zdaniem to są truskawkowe, to są malinowe, te, wiśniowe.
Daję.
O, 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 zobacz.
Ja tu widzę ewidentnie truskawkę, a tutaj, a tutaj w ogóle nic nie widzę.
No tutaj jest wszystko razem.
Nie, słuchajcie, no to są po prostu jakieś jaja. No masz pięć dych, ty pięć dych i, i, i co? Ja straciłem teraz kasę i nie mam wygranego.
Ale, ale my zyskaliśmy, no.
Tak, tak.
To są, słuchajcie, po prostu jakieś jaja. Dobra, koniec końców, słuchajcie, wygląda to w ten sposób i to już wy napiszcie w komentarzach, czy faktycznie dałoby się z tego jakoś inaczej to podzielić. Moim zdaniem jest tutaj całkiem spora ilość tych wiśniowych cukierków, ale tutaj też jest tego wiśniowego sporo, więc no nie wiem, to już, słuchajcie, zależy od was. My tutaj mamy dużo cukierków. No i widzisz, wygrany jest jeden.
I co? No to podrzucił!
Jak dla mnie wygrany jest tutaj jeden. Więc moi drodzy, jeśli wam się podobało, to pamiętajcie koniecznie o subskrybowaniu tego kanału. Ten czerwony guzik klikajcie gdzieś tam na dole i zróbcie, żeby był szary. Wpadajcie także na nasze Instagramy, bo tam jest więcej takich zwariowanych rzeczy. Może niekoniecznie z cukierkami, ale są tam różne rzeczy. A teraz my oczywiście musimy to posprzątać, bo roboty jest sporo. Jakby trzeba to znowu włożyć do tych torebeczek.
Ale przynajmniej ładnie wygląda teraz.
Nie no, wygląda całkiem okej. Seba pięć dych, Maciek pięć dych. My tymczasem zawijamy. Trzymajcie się, dobrego dnieczka, eleczko i puu!